Klej Libet dwa w jednym to jednoskładnikowy, bezbarwny klej i uszczelniacz na bazie polimeru, który umożliwia szybkie i skuteczne łączenie betonowych elementów ogrodowej zabudowy. Proces klejenia nie wymaga skomplikowanych prac przygotowawczych. Wystarczy oczyszczenie i otłuszczenie powierzchni oraz użycie odpowiedniego aplikatora do kartuszy. Warto też zadbać o optymalne warunki. Zalecana temperatura aplikacji wynosi od plus pięciu do plus dwudziestu pięciu stopni Celsjusza, a wilgotność powietrza powinna być na poziomie około sześćdziesięciu procent. Klej należy wyciskać punktowo lub pasmami na jedną z klejonych powierzchni. Gdy jest ona szeroka, klej nakładamy faliście, aby zwiększyć przyczepność. Ważne, by zapewnić kontakt spoiny z powietrzem. Klej utwardza się pod wpływem wilgoci zawartej w powietrzu lub w klejonych elementach. W zależności od powierzchni, na jakich klejone są elementy, konieczne może być podparcie ciężkich produktów przez minimum dwadzieścia cztery godziny.